Szczęść Boże! Dzisiaj recepta na osiągnięcie szczęścia od samego Pana Jezusa. Otóż Zbawiciel mówi, że szczęśliwi będziemy, nie stawiając siebie nad mistrza, czyli zajmując właściwe miejsce w swoim życiu. Dlatego, że to mistrz, Pan Jezus, chce nam powiedzieć o tym, co jest dobre, a co jest złe. O tym, co jest planem na nasze życie, który przyczyni się do tego, że zrealizujemy nasze cele, a co nie. O tym, co jest jakąś wartością taką realną, a co nią nie jest. Jeżeli będziemy natomiast sami chcieli o tym wszystkim decydować, to wtedy tak jakbyśmy stawiali siebie ponad Pana Boga, jakbyśmy sami chcieli kierować także tym światem, w którym właśnie jest dobro, w którym są wartości, w którym są rozsiane różne plany. Jeżeli oddamy kierownictwo i mistrzostwo Jemu, to wtedy się z pewnością nie zawiedziemy, a On będzie nie naszym Panem tłukącym nas batem, ale najlepszym w życiu kierownikiem. Szczęść Boże na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.